Witam wszystkich. Y, Przygotowania idą bardzo dobrze. Y, Obecnie trenuję dwa razy dziennie, kulam się, robię zapasy, trenuję stójkę. Dodatkowo jestem po y, okresie przygotowawczym na siłowni. Mam zamiar wyjechać do dwóch topowych klubów na sparingi. Dodatkowo będę y, brał indywidualne lekcje od bardzo dobrych trenerów. Mateusz to bardzo dobry zawodnik, o czym świadczy jego ostatnia wygrana. Myślę, że będę przygotowany na sto procent i poddałem jego umiejętnościom. Trzymajcie za mnie kciuki. Chciałbym również podziękować y, dziewczynie za wsparcie y, oraz sponsorom, y, którym udzielają mi y, niezbędnej pomocy. Są to firmy y, Restauracja Słoneczne Tarasy, y, Olimpia, Nieruchomości Koloseum oraz Składy Węgla kropka p l.